Co?
Pamiętam tak, żeście, Kuba zawsze był też, to zawsze namiętnie ćwiczył.
Trzy lata temu, trzy, cztery lata temu to ćwiczyłem w Głuchołazach.
No, to... No, jak nie jedziesz na miesiąc, to wiesz, nie masz wyjścia.
No ale tydzień, ale przez tydzień nie będę te ćwiczył.
Ale dobra, gramy, ale ty śpiewasz. Słoniu, ty śpiewasz.
A myślisz, że ja tam, tam dalej wyciągnę swoim głosem?
Nie wy... No to... Próbuj. Będę ci pomagał. Jedziesz. Ojczyzną moją jest muzyka, a ty jesteś jak nuta rzewna, struna usta. Muzykę jak do domu. I tylko nie trwóż się, Saskia, bo możesz mi być tak bardzo potrzebna, że chyba tylko śmierci, ale już cię nie oddam nikomu. Jeżeli wszystkie niebiosa i wszystkie w nich serafiny krzykiem tęsknoty wybłagam, by się spełniła twa chwała. Jeżeli powiem ci więcej, że jesteś ponad rubiny, to jedno proszę cię, Saskia, nie bądź zrozumiała. Saskia, cokolwiek się stanie, złotą chmurą zostaniesz w legendzie, bo wypisane jest ogniem na ścianie, że cię nikt tak jak ja kochał nie będzie. Sięgnij po nieśmiertelność, Saskia, tak jak się sięga po szmaragd gitarę, czy jabłko rumiane, ogromne.
Ja w koszmarach przewinął, jak komar brzęczy gitara, lecz ja to w książkę zamknę. Saskia, uśmiechnij się do mnie. A, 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 a. Co, Słoniu, ćwiczymy?
Ach, ja już jestem wyćwiczony.
Za miesiąc, za miesiąc.